Pizza News Network. Dziś w ceglanym ogniu pieczarki, czy zepsute mogą smakować? Od naszego sponsora tajemnicze przewidywania pizzy decydujemy o twojej przyszłości w ciągu 30 minut lub twoja przyszłość jest darmowa. To wszystko na dzisiaj. Good Pizza, Great Pizza. Witam was w grze o właśnie tym tytule. Dziękuję za ponad 8000 kawałków pizzy, które zostawiliście pod poprzednim odcinkiem. Jeśli ty chcesz dostać swój własny kawałek pizzy, to zostaw obowiązkowo łapkę w górę. Witam ponownie, wiem, że to dość dziwna prośba, ale czy możesz dać mi pizzę na koszt firmy? Co? Ja nie proszę o jedzenie, po prostu zbieram dane do aplikacji, na której pomysł wpadłem niedawno, każda pizza będzie dobra. No dobra, spoko, jeśli tak mówisz, to spoko, zobaczymy. Słuchajcie, kupiliśmy nowe składniki, więc będzie dzisiaj na pewno mnóstwo zamówień ze składnikami, których jeszcze jak dotąd nie widzieliśmy. I tam są anchois, szynka, bazylia, no i tym podobne, a automaty do tych rzeczy prawdopodobnie będziemy mogli później kupić. Dałeś mi pyszną pizzę, coś tam. Okej, zobaczymy, co to będzie. Dobra, jak tam moje opinie? 5 opinii, słuchajcie, tutaj się nic nie zmieniło za bardzo. Jeśli chodzi o zadania, przyspieszenie pieca 3 razy, jeśli chodzi o osiągnięcia, konsekwencja loguj się przez 7 dni, także jest spoko. Utrzymuj wszystkich klientów zadowolonych przez 10 dni, 25 pizz z papryką, 25 doskonałych pizz i tym podobne rzeczy. To wszystko dzisiaj myślę, że się uda jeszcze zrobić. Jeśli sos pesto sprawi, że anchois będzie smakowało dobrze na pizzy, mogę sprawić, że wszystko będzie smakowało dobrze na pizzy. Nie krój mojej pizzy. To znaczy, że ty chcesz pizzę Supreme? Poproszę jedną pizzę z anchois i sosem pesto. Okej, dobra, bo właśnie nie mogłem zrozumieć za bardzo, o co mu do końca chodzi. Słuchajcie, mamy anchois. Anchois wcześniej jeszcze nie było, więc mamy pierwszą pizzę z mojej pizzerii, która wychodzi z anchois, bo anchois już robiliśmy oczywiście w pizzerii u pana Drakuli. Przyspieszenie pieca, 3 razy dzisiaj do kupienia. Będziemy mogli sobie od razu zrobić kolejne z zadań. A, nie krój mojej pizzy. No tak, mam automat do krojenia, więc nie muszę się zajmować w ogóle krojeniem teraz. Nie wiem, co powiedzieć. Fantastyczna pizza. Czy wiesz, że 98% znanych gatunków ryb składa jaja? Nie krój mojej pizzy. Rozumiem, że ty chcesz anchois. No dobra, słuchajcie, to jest właśnie to. Teraz będą pojawiały się, dzięki temu, że mam nowe składniki, będą pojawiały się nowe pomysły, znaczy nowe pomysły, nowe zdania, które oni będą wypowiadać. To jest dość interesujące. I nie krój mojej pizzy, więc od razu do pudełka mogę wrzucić i od razu mogę mu wydać, proszę bardzo. Nie możesz sprzedawać pizzy, na której brakuje bakłażan. Co? <laughs> Podaj mi kiełbaski bez sosu. What? O co tutaj chodzi? Już teraz się totalnie pogubiłem. Kiełbaski bez sosu, raz, proszę bardzo. Nie wiem, co powiedzieć, fantastyczna pizza. Muszę się nauczyć tych nowych przepisów. Za dużo składników jednocześnie kupiłem. Ty pizzę z pieczarkami, dziękuję ci grzybnie, hehe. Okej, to było thank you very much. To już teraz wiem. Słuchajcie, napisaliście mi, że tam jest thank you very much, a mush od mushroom z języka angielskiego oznacza po prostu grzyba, nie? Zasadniczo. Więc dziękuję ci grzybnie, nie jest takie bez sensu, jak mogło się wydawać. Podobnie jak z Drin Drin. <laughs> Dwie pizze z pieczarkami. Jeśli wygram na loterii, zatrudnię cię jako... Jeju, taki młody i chcesz mnie zatrudnić jako osobistego szefa kuchni? Wezmę udział w konkursie nieświeżego oddechu, nie krój mojej pizzy. Co on chce? Chce rybę, cebulę? Zobaczmy. Cebulę i anchois. Tak myślałem właśnie. Dobra. Proszę bardzo, pizza będzie gotowa za chwilę. Czy też mam nie kroić? Tak, słuchajcie, w ogóle wszyscy chcą niekrojone pizzę dzisiaj. Nawet dobrze się składa, trochę mniej czasu to zajmuje. Śmierdzący pit, tak się nazywa. Jeśli wygram na loterii, bla bla. Dobra, spadaj. <laughs> Powtarzacie się, ziomki. Mięso i ser bez sosu, bez owoców morza, nie krój mojej pizzy. Dobrze, mięso i ser, więc bez sosu. O, no to w takim razie robimy tak, robimy tak i robimy szynkę. A nie mam jeszcze... O nie, czekajcie, bo tutaj znowu nie mam automatu. <laughs> Nie mam jeszcze chyba jednej rzeczy, wydaje mi się, że jeszcze był bekon do kupienia. I to będzie w takim razie ostatnia z rzeczy, która jest do dołożenia do mięsnej pizzy. Proszę bardzo, nie krój pizzy i wydajemy. Jeśli wygram na... No słuchajcie, oni po prostu nie znają innego... To zamiast dziękuję mówią takie rzeczy. Mam zielone w kieszeni, ale potrzebuję ich też w brzuchu. Czy mogę dostać pizzę z zielonymi składnikami zielonymi? No dobrze, w takim razie zielone składniki. Chcesz mieć zieloną na pizzę? Ja bym zrobił tak. Nie było powiedziane nic na temat sera. Dajmy mu paprykę i dajmy mu bazylię. Na ten moment nie mam więcej zielonych składników i wydaje mi się, że więcej zielonych składników może nie być. Okej, pokrojone i zobaczmy, czy będzie za dużo, bo będzie ser. Nie, zielony ser, zgadza się. To mi coś taka pyszne, jeśli kiedyś będziesz chciał zostać sieciówką, zainwestuję w to w mgnieniu oka. O kurde, ej, słuchajcie, inwestor do mnie przyszedł, super. Wiesz co? Rybka, rybka i rybka, 0 kawałków, wszystkie mają mieć wypieczony spód. Dobra, to ryba jest tylko jedna, bo to rzeczywiście jest anchois. Gorzej, jeśli chłop mówi rybka, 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 bo nie chce sera i nie chce mieć na przykład sosu na tej pizzy. To byłoby bardzo słabe. Ma być 0 kawałków i wszystkie mają mieć dobrze wypieczony spód. Okej, 0 kawałków. <gasps> A, ty chcesz 3 rybka, rybka, rybka. Dobra, już teraz rozumiem tą wypowiedź. O! Co się stało? <laughs> Przyciąłem pudełkiem pizzę. Co? To było bardzo dziwne. No nic. Chcę tylko anchois na cieście, nie krój mojej pizzy. Dobra, czyli ty chcesz po prostu placek z anchois. I tyle. No kurde, słuchajcie, wydaje mi się, że ta ryba to jest chyba najbardziej taka... Najwięcej jest ogólnie przepisów z tą rybą jakichkolwiek. Zobaczmy, czy sama rybka na cieście wystarczy. Tak, zgadza się. Cześć, chcę pepperoni, ale jeśli masz też kiełbasę, nawet lepiej, nie krój mojej pizzy. Proszę bardzo. Przynajmniej tutaj mam automaty, więc to idzie dużo, dużo szybciej. <laughs> Dobra, mamy 7:15 i już na czerwono mi się świeci, czyli ostatnią pizzę jeszcze dzisiaj zdążę zrobić prawdopodobnie. To znaczy, że wracamy jeszcze do Drakuli, będziemy u niego piec również jeszcze jakieś placki.
Bazylia, bazylia, bazylia! Czy wiedziałeś, że pesto jest z bazylii? 3 pizze z dodatkiem bazylii, nie krój żadnej z nich. Okej, proszę bardzo. 1, 2, 3. Pesto, pesto, pesto. Ser, ser i ser. I na wszystkich trzech kładziemy bazylię. Okej, nie kroimy żadnej z nich. Wrzucamy od razu. Może teraz nie przytnę pudełkiem pizzy. <laughs> Proszę bardzo. Margherita! Uuu! Moje życie było okropne do tej pory i słuchajcie, lecimy do Drakuli. Pizza może być idealnym jedzeniem dla mózgu. Chodzi o owoce, warzywa, grzyby i ryby, które się na nią składają. Owoce, warzywa, grzyby i ryby. Okej, gość nie chce mięsa w takim razie. No dobra, jedziemy w takim razie tak. Owoce, warzywa, grzyby. Okej, to będzie to, to będzie to. Będzie papryka. Będzie bez bekonu, będzie ananas. O kurde, to jest dość złożona pizza. Ryby, anchois. I coś jeszcze. Co do bazylii nie jestem przekonany. Co do bakłażana, myślę, że tak. Zombie pizza, zobaczmy, <laughs> czy dobrze ją przygotowałem. Nie jest nic na temat krojenia, nie jest nic na temat pieczenia. Proszę, powiedz, że trafiłem. To nie było kulinarne doświadczenie, dla którego wstałem z grobu. No jak to? No przecież mordo, dobrze zrobiłem. Chyba. Cukierek albo psikus. Mama powiedziała mi, że jestem skorpionem. Nie wiem, co to jest, ale ma ładne logo. Czy możesz narysować to na mojej pizzy? Skorpiona! Na twojej pizzy mam narysować? O kurde, dobra. Spróbujmy to zrobić w takim razie jakoś tak. Czy ja mam jakikolwiek składnik, który mógłbym narysować to jakoś ładnie? Zróbmy w takim razie tak. Tutaj będą takie szczypcze. Z ananasa zrobię mu takie łapki. Z szynki i z bekonu ułożę mu tutaj oto ciało. Z ananasa zrobimy jeszcze ogon, bo to ananas fajnie wygląda. I ostatnie kolec z bazylii. O! Słuchajcie, idealny skorpion wyszedł, nie? Nie? <laughs> Nie wiem, w sumie. Dobra, czy ma być wypieczona? Nie jest nic powiedziane. Zobaczmy, słuchajcie, wygląda chyba całkiem jak skorpion, co? Tylko nóżki mogłem jeszcze dorobić, zapomniałem w sumie o tym. Proszę bardzo, twoja pizza w kształcie skorpiona. Znaczy z logiem skorpiona. Wow, super! Myślę, że nieważne, co bym narysował na tym i tak byłoby okej. No dobra, mamy specjalnego gościa obsłużonego, słuchajcie. Dzień 38 zakończony i dzisiejsze zarobki chyba całkiem, całkiem niezłe.
265 dolarów, spoko. I ogólnie tak, napisaliście mi jeszcze, że te księżycowe monety, które dostajemy u Drakuli, można wymienić na normalne pieniądze. To jest dość interesujące, myślę, że później się tym zajmę. No i teraz tak, 341 dolarów, kurde, brakuje mi 4 dolary do tego, żeby kupić sobie na przykład ciasto pełnoziarniste jeszcze. Kupmy na razie te składniki i następnego dnia kupię już ostatni ze składników, który mamy tutaj i zaczynamy Pizza News Network. Z innych źródeł popularna gra wideo Potworna Pizza sprzedaje się milionami od tygodnia jej premiery. Gra podąża za bohaterem Cash Ketchup, <laughs> jego pomocnikiem Pizza Chew. <laughs> Gdy podróżuję po całym świecie trenując potwory związane z pizzą do walki psotnym zespołem Ricotta. <laughs> To wszystko na dzisiaj. Good pizza, great pizza. Pizza Chew! Ej, tego jeszcze nie słyszałem, naprawdę. Słuchajcie, rewelacja. Podobno połączenie sera i sosu pomidorowego na bakłażanie jest smaczne, ale nieodwrotnie. No zobaczymy, wszystko jeszcze w swoim czasie. Okej, mamy tutaj z dodatkami, czyli wszystkie dodatki odblokowane. Robimy sos pomidorowy, nie? Pomidorowy, okej. Ser i bakłażano. Przyspieszenie piekarnika i do boju. Zobaczmy jeszcze, czy tutaj coś mam. Wykres kołowy. Po zjedzeniu tej pizzy moje szczęście zwiększyło się o 1%. No dobra, w dalszym ciągu jestem na piątce, więc jest spoko. Bakłażano dla ciebie. Z tą pizzą jestem już pełny. Idealnie, dobra. I mamy tutaj drugi z 3 dni na oliwienia pizzy, więc wszystko super. Co jeszcze zanim przejdę tam do tej kolejnej pizzy, chciałbym tutaj zobaczyć. Dracula wezwał cię do swojego zamku, bla, bla, bla. Mamy zarobione 65 monet półksiężycowych. Zobacz sklep. Wydaje mi się, że tak, dokładnie, zobaczcie, pizza monety. Można zamieniać monety księżycowe na standardowe monety, na bilety piekarnika? Nie wiem, czym są bilety piekarnika, szczerze mówiąc, ale to interesujące. Dobra, jeszcze nie wiem, co bym chciał potencjalnie kupić za te monety. Prawdopodobnie nic, bo jeszcze na nic mi nie stać. Tutaj są ładne dekoracje, to też będzie można byłoby się tym zająć, ale to może później. Dobra, póki co wracamy tu, staram się wyjść z moim psem na frisbee. Może pizza z boczkiem go przekona. Ej, dobra, zróbmy idealne frisbee w takim razie dla niej. Zróbmy pizzę z boczkiem. Frisbee dla ciebie przygotowane. Może twój pies będzie teraz biegać za tym. Choć lubię tę pizzę, myślę, że twój pies bardziej. <laughs> Dryń, dryń! Okej, pizza z papryką. Twoja pizza przywróciła mnie do życia. Rewelacyjnie. Zastanawiam się nad śniadaniem, nie mogę się zdecydować pomiędzy pizzą a jajecznicą z boczkiem. Nie krój mojej pizzy. To myślę, że zrobię ci pizzę z boczkiem. Co ty na to? To będzie, myślę, że dobry koncept. Chociaż niewykluczone, że ona chciała coś zupełnie innego, a ta jajecznica z boczkiem była tutaj tylko z myłką. Co nie? Zobaczmy, czy pizza z boczkiem zastąpi ci jajecznicę. Nie możesz sprzedawać pizzy, na której brakuje bakłażan. No właśnie, tak myślałem. Trzeba będzie następnym razem zapytać dokładnie, o co chodzi. Czuję zapach boczku. Okej, słuchajcie, dzisiaj pizza z boczkiem przeżywa renesans, najwyraźniej. Znaczy renesans, w moim przypadku to nie renesans, to bardziej oświecenie, bo dopiero się pojawiło. <laughs> Czy zapach boczku oznacza tylko boczek? Zagraj fanfarę zwycięstwa, super. Idealnie. <laughs> Potrzebuję pizzy, połowa to pizza z solnego żeglarza, a druga połowa ma zawierać wieprzowinę i owoce. Nie chcę żadnych składników, które można znaleźć w zielonym śnie. Dobra, jeszcze raz. Połowa oliwek i anchois, a druga oliwki, papryka, ananas, pepperoni, kiełbasa, szynka i boczek. Omygy! Daruj sobie paprykę. Czyli ma być bez papryki. Dobra, oliwki i anchois. Momencik. <laughs> Na drugiej mają być też oliwki. Anchois na jednej z połówek. A na drugiej oliwki mam. Ananas, pepperoni, kiełbasa, szynka, boczek. Ananas. A, nie na tej. <laughs> Pepperoni. Szynka i boczek. Kiełbasa jeszcze. Kiełbasa. O kurde, ej, słuchajcie, takie zamówienia to będzie już kosmos. Kiełbasa, szynka, boczek. Niektórzy tu mają za duże wymagania trochę na moją pizzerię. Jeszcze nie mam takiego skilla w takim rozbieraniu przepisów. Doskonałość! Niemożliwe, trafiłem. <laughs> Długo mi to zajęło, ale nadal. Będę miał alarm pożarowy miłośników mięs. Uwielbiam czuć, jak moje usta płoną. Okej, czyli gość chce na ostro, ale również mięsną. Zróbmy mu tak. Okej, i zróbmy mu wszystko jeszcze tak. I nie wiem, czy papryki nie chciałby przypadkiem na to, wiecie? Może spróbuję zrobić na jolo trochę i dodam paprykę. Skoro chciał pikantne, to może to jest właśnie to. No, pani strażak, proszę mi powiedzieć. Ludzie zwą mnie bohaterem, ale ta pizza jest bohaterem, na którego zasługujemy, czy nie zasługujemy? Nie przeczytałem. Dobra. Chcę pizzę, chcę sos, ser, coś spalonego, coś śmierdzącego, chcę zabrać ze sobą na farmę, nie zapomnij dodać bekonu. Pizzę z boczkiem i cebulą, okej. Proszę bardzo, nigdy nie ceniłem jedzenia tak bardzo. Poproszę pizzę z 4 rodzajami mięsa, nie kładź żadnych niejadalnych anchois. Proszę bardzo, no anchois to nie mięso, więc zakładam, że raczej byś nie chciał z tym. No dobra, 4 rodzaje mięsa, raz, dwa. No i 4, w sumie to mam 4, więc nie ma tutaj innego wyjścia. Okej. I szynka. Czy ja jeszcze zdążę zrobić tego ostatniego placka, którego sobie wyrzuciłem teraz? O nie, szybciej. Dobra, powinno mi starczyć czasu. 10 na 10, perfekcyjnie, czyli pizza mięsna się udała i ostatnie zamówienie na dzisiaj. Czy mogę dostać dwie hawajskie pizze, ale z ananasem tylko na jednej połowie? Ale na obu pizzach ma być ananas tylko na jednej połowie? To jest dość interesujące. Dobra, spróbujmy zrobić w takim razie w ten sposób ananas na jedną połowę, czyli tu.
Okej. Chyba będzie spoko, nie? Wypieczona dobrze? Standardowo? Nic nie było powiedziane na ten temat, nie? Chyba nie. Dobra, czyli robimy takie. Tak mało tego ananasa w ogóle. Biedne są te kawałki ananasa, nie? Szczerze spodziewałbym się trochę większych jak na ten... No ale dobra, na całe szczęście. Na całe szczęście nie są za duże. Nie możesz sprzedawać pizzy, na której brakuje szynka na tej połowie. Pizza hawajska to szynka i ananas! O nie! Jak ja mogłem to zapomnieć? Dobra. Pizza może być idealnym jedzeniem dla mózgu. Chodzi o owoce, warzywa, grzyby i ryby, na które się na nim składają. Chcę, żeby mój mózg był bardzo duży i soczysty. Nałóż na moją pizzę anchois, owoce, grzyby i warzywa. Czego ja nie nałożyłem w takim razie ostatnim razem, powiedz mi? Grzyby. Owoce. Warzywa. Więcej owoców. Więcej owoców. Anchois. Jako ryby. I tyle. Chyba że bazylia. Nie wiem, na ile bazylia jest traktowana jako warzywo. Ja bym powiedział, że to bardziej przyprawa. Ale zobaczmy, bo może rzeczywiście się pomyliłem wcześniej. Może bakłażan tutaj jest niepotrzebny. Zobaczmy, czy to mu wystarczy, czy też nie. I co do pieczenia też nie było nic powiedziane. Tak niejasne jest w każdym razie to dla mnie jeszcze. Proszę bardzo. Tak! Ta pizza sprawiła, że podróż do krainy żywych była tego warta. Idealnie. Także mamy dwóch specjalnych gości. Jak widzisz, uwielbiam nosić czerwony i biały kolor. Możesz zrobić mi pizzę, która pasuje do mojej stylówki? Dobra, mozzarella i pieczarki są białe, a pepperoni, bekon, szynka i sos pomidorowy są czerwone. Dobra. Czyli sos pomidorowy, pepperoni, bekon, szynka, chyba? <laughs> Nie do końca jestem pewien, czy tam była szynka. Chyba zepsułem najwyżej. Dobra, pieczarki i ser. I w tym momencie mamy biały i czerwony. I nic więcej białego i czerwonego tu nie ma, nie? Bekon, szynka, pepperoni, bekon, szynka. Dobra, wystarczy, chyba tak. Zobaczmy, czy udało się, słuchajcie, strasznych gości obsłużyć. I jeszcze jeden gość w sumie zostaje. Hurra, ta pizza mnie cieszy, że mam ochotę się unosić, ugryźć ją i ty będziesz się unosić. Okej. <laughs> Dobra, jeszcze jeden specjalny gość zostaje. Dobra, czyli myślę, że następnego dnia już uda się go zrobić. Okej, mamy całkowity zysk 204. Te zyski mi spadły, bo jeszcze nie ogarniam do końca tego tempa, jakby wiecie, tego całkowitego tempa, które powinienem mieć do tego robienia. Dobra, i teraz tak, automaty. Automat do boczku ananasa, anchois, szynki, bazylii, bakłażana. W sumie 3000 dolarów muszę mieć. Serio. <laughs> Pizza News Network. Podczas gdy nasz zespół gromadzi najnowsze informacje na tematy dotyczące świata pizzy, posłuchajmy naszych sponsorów. Boczek i bazylia na pizzy, no i ciasto pełnoziarniste. Okej, no tak, ciasto pełnoziarniste, boczek i bazylia na pizzy. Czekajcie, przerzucę sobie ją tutaj. No ten stół jest zdecydowanie za duży, bardzo niewygodne do używania teraz mi się to zrobiło. Okej, bazylia, proszę bardzo.
Proszę bardzo, pierwsza pizza z ciastem pełnoziarnistym. Z tą pizzą jestem już pełna. Idealnie. Dobra, zaraz użyję sobie jeszcze ulepszenia pieca. Czy mogę dostać... O, przepraszam, to nie ten głos. Czy mogę dostać dwie pizze carbonara z bakłażanem zamiast jajek? Oczywiście, że tak. Pizza carbonara. Boczek i cebula. Na pizzy z serem. Zwykle dodaję jajka, ale może być bakłażan. Okej, boczek i cebula. Powiem szczerze, że bakłażan to taki średni zamiennik jajka. <laughs> Tak przynajmniej na moje. Przyspieszenie pieca. Mamy to szybko tutaj gotowe. Super. Kroimy. Wyrzucamy. Nie było nic na temat pieczenia. Proszę bardzo. Z tą pizzą jestem już pełna. O! Było powiedziane pełna! Ej, w końcu zrobili wersję damskiej i męskiej tych tłumaczeń. Wiesz co? Spróbuję czegoś nowego. Jedna pizza z pesto, anszowie? Anszowie? <laughs> Co? I ananasy. Dobra. Jedna pizza pesto, anchois i ananas. Dobra, wydaje mi się, że poprawnie. Dziękuję za tę doskonałą pizzę. Z anchois? <laughs> Dobra, zadanie chyba ukończone. Czy ja mogę zadanie... Tak, mogę odebrać sobie kaskę. Pizza hawajska to gorący temat. To co powiesz na pizzę hawajską z sosem pesto? Mogę dostać dobrze pieczoną. Dobra, spróbujmy zrobić w takim razie na pełnoziarnistym cieście pizzę hawajską, dobrze wypieczoną, szynka i ananas. Jak ja nie pamiętałem, że szynka jest w pizzy hawajskiej? Może dlatego, że nigdy nie jem pizzy hawajskiej. <laughs> O nie, dobrze wypieczona, dobra. Pokrojona może jeszcze raz wejść do pieca. Trudno, najwyżej ser znowu sklei kawałki. Nie będę kroić drugi raz, proszę bardzo. A to w ogóle pełnoziarniste ciasto wygląda jak przypalone. Tak, tak, tak. Super, idealnie. Dobra, czwarta godzina. Pizza z pepperoni, papryką i ananasem. Moje życie było okropne do tej pory. Dobra, to była ekspresowa pizza, bardzo szybka. Zioła i cebula na cieście pełnoziarnistym. Okej, zioła i cebula. Czyli zróbmy tak. Pesto. No bo jeśli zioła, to dobrze byłoby z bazylii, żeby to było. I cebula, czyli dajmy jeszcze bazylię tutaj taką świeżą na wierzch. Proszę bardzo. I czy było coś na temat pieczenia jeszcze? Czy nie? Nie. Zobaczmy, czy to jest poprawne. Zioła i cebula. Halo? Tak, dokładnie. Wezmę pizzę z szynką. Dobrze. To nawet idealnie. Czuję, że sporo czasu zajmie mi zbieranie do tych automatów. Kurde, aż 3000 potrzebuję, żeby kupić wszystkie pozostałe automaty. Mam nadzieję, że nie ma już więcej <laughs> składników, bo to będzie po prostu masakra jakaś. No dobra, pizza z szynką raz, ekspresowa, no i tyle, nowy przepis z szynką. Chcę pizzę, chcę sos, ser, coś spalonego, coś śmierdzącego, wiem. To będzie cebula i bekon chyba. Tak mi się wydaje. Dobra, muszę szybko to zrobić. O nie, mam mało czasu, a jeszcze jeden placek mam wyrzucony. Szybko.
Okej. Może zdążę. Może zdążę. Już kolejnego już nie biorę na pewno. No dobra. I nie wiem, czy ona ma być spalona. A, mogła być spalona, trudno. No dobra. Oni się nie obrażają, jak jest napisane, że mogę dostać dobrze wypieczoną, to i tak jest spoko. Dobra, jestem tutaj tylko po boczek, mógłbyś mi go położyć na samo ciasto bez niczego innego? Tylko boczek na samo ciasto bez niczego innego, proszę bardzo. Proszę bardzo, mamy boczek na cieście. Dzień zakończony. Super, $358 ekstra i lecimy do tego. Zazwyczaj nie wybieram warzyw, ale dam ci szansę, tylko bez cebuli. Moi kuzyni nienawidzą czosnku i ja zawsze gardziłem cebulą, wezmę wszystkie inne warzywa. Okej, czyli ty chcesz tylko warzywa bez cebuli. Co ja mam z warzyw? Mam paprykę. Chyba. Jeśli papryka to warzywo. Tutaj jest ogólnie ciężko powiedzieć, co jest warzywem, a co owocem, słuchajcie. To też jest tak, że nie do końca to jest takie pewne. Dajmy mu pieczarkę i proszę, voilà. Nic innego naprawdę chyba nie ma tutaj jako statusu warzywa. <laughs> Bez cebuli, nie? Dobra, zobaczmy. Halo? Panie Dracula? Szkoda mojego czasu, bo czas pełni na tą okropną rzecz. No i super. Nie trafiłem. Dobra, ostatni gość specjalny w zamku Drakuli. Potrzebuję 3 pizz na dzisiejszą dużą imprezę nad jeziorem. Miłośnika mięsa, supreme i wegańską. Dobra, mordo. Myślę, że to powinno się udać. Zróbmy mu tak. Miłośnika mięs, czyli zróbmy mu mięso, mięso. Trochę jeszcze mięsa. I jeszcze odrobinę mięsa. Mięsna pizza raz. Supreme! O kurde, to będzie kosmos. Dobra. O, czekajcie, jeszcze to, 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 to i to, to, to i to, to i to, to i to. <laughs> O kurde. Ej, naprawdę na Supreme mam dać wszystkie składniki, które mam w menu? To jest po prostu jakiś kosmos. Ej, to wygląda bardzo nieapetycznie. To wygląda super nieapetycznie, naprawdę. No dobra, spróbujmy jeszcze trochę. Jeszcze to. <laughs> Jeszcze tego nie było. I bazylia. Myślę, że styknie. I wegańska, czyli potrzebujemy zrobić ją... Dobra, to jest Supreme. Wegańska będzie wyglądała tak. Weźmy sos, weźmy pieczarkę, oliwkę, cebulę, paprykę. I teraz tak, anchois nie, bo weganie nie jedzą ryb, nie jedzą nic pochodzenia odzwierzęcego. Nie jedzą bekonu, szynki, zje ananasa, zje bazylię. I tyle w zasadzie. Dobra, zobaczmy, czy nic nie popsułem. Miłośnik mięs. Supreme! <laughs> Czyli kubeł śmieci wysypany na pizzę, <laughs> krótko mówiąc.
I ostatnia pizza wegańska. Proszę, czy wszystko dobrze? O rany, możesz dużo zarobić na sprzedaży tak dobrej pizzy. Super, słuchajcie, obsłużono specjalnego gościa. Wygląda na to, że nie ma nikogo innego, kogo możesz teraz nakarmić, ale nie bój się, moi przyjaciele wrócą, nie mają pełnego brzucha zbyt długo. I kolejne monety księżycowe do mojego bankomatu. Dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Zarobiliśmy dzisiaj 240 dolarów. Nie jest to rewelacja, ale zbliża nas do kolejnych ulepszeń, które mamy tutaj do kupienia, a jest ich naprawdę, naprawdę dużo. Dzięki wielkie za oglądanie. Poprzedni odcinek macie na ekranie końcowym. Trzymajcie się, na razie i cześć.